Hej, hej! Dzień dobry! Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Dzisiaj nagrywam na troszeczkę innym tle i nie dziwcie się, że to jest tak nagle znikąd ta kreska i tak dalej, bo to kiedyś stała szafa w zabudowie, natomiast ja się przygotowuję do demontażu tej ściany i w związku z tym tej szafy już tutaj nie mam, a że stoi tutaj choinka i chciałam już tak troszeczkę w świąteczny klimat wejść, no to będziemy nagrywać właśnie z takiej perspektywy. Dzisiaj już wcześniej zapowiadany i obiecany film, czyli powody, dla których roślina nie rozwija nam nowych liści bądź nie wypuszcza ich z obrębu katafylu. Alocasia Silver Dragon stoi tutaj tylko dla widoku, ona nas dzisiaj nie interesuje. I dzisiaj pokazu żadnego nie będę miała, jest typowo pogadankowy film. Kolejny film w tym tygodniu to będzie film przeglądowy, gdzie tych roślin będziecie mogli zobaczyć więcej, który będzie odrobinę luźniejszy. Niemniej zachęcam do posłuchania tego filmu, bo mogą się tutaj pojawić informacje, które są istotne. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, ale ja prowadziłam taką serię Naukowa Środa, planuję do niej wrócić już od miesięcy i średnio mi to idzie. I chyba drugi film bodajże z cyklu Naukowej Środy dotyczy części roślin. I omawiam tam, czym tak właściwie jest katafyl. Katafyl to jest taka pochewka tkanki roślinnej, w której tworzony jest nowy liść. Katafyl może istnieć zarówno jako pojedynczy stożek, co często nazywamy stożkiem wzrostu, swoją drogą ten wystający katafyl błędnie, bo to nie jest samo w sobie stożek wzrostu. Może to również być katafyl cząstkowy, szczątkowy, czyli w obrębie ogonka liściowego, z niego będzie tutaj takie miejsce i tędy będzie nam wychodzić nowa roślina i tutaj nazwałam na potrzeby tego filmu katafylem szczątkowym. Tak czy inaczej rozróżnić należy dwa problemy. Pierwszy to roślina nie chce nam wyjść z obrębu katafylu, drugi to liść już po tym, jak wyjdzie z tego katafylu, nam się nie rozwija, zamiast tego może czernieć. I czernienie tutaj to tak naprawdę jest martwica. I ta martwica może być spowodowana poprzez dwie rzeczy. Pierwsza to będzie zgnicie tej części rośliny, druga to będzie wysuszenie tej części rośliny. Samym czynnikiem różnicującym będzie tutaj to, czy ta roślina miała wodę, kiedy ta martwica była, czy nie miała. Czyli czy miała jej za dużo, czy nie miała, czy miała jej za mało. Jeżeli mamy do czynienia z gniciem rośliny, ten liść będzie taki miękki, będzie wypełniony wodą, będziemy to czuć, często będzie tak ślimaczył i targał na takie kawałki ściągniętymi się fragmentami takimi gnijącymi rośliny. Jeżeli natomiast mamy do czynienia z przesuszeniem, to po prostu ten liść będzie suchy na wiór. W obu przypadkach czerń tego liścia spowodowana będzie procesem martwiczym, czyli śmiercią tego właśnie liścia. Wyodrębnić możemy problem z wyjściem rośliny z katafylu, z wyjściem nowego liścia z katafylu.
I mamy dwa sposoby. Albo będziemy widzieć, że ten katafyl napęczniał, że tam jest nowy liść i on nie wychodzi, nie wychodzi, nic się nie dzieje i w pewnym momencie zobaczymy, że ten liść zczerniał nam, czyli doszło do martwicy w obrębie katafylu. Było to związane z tym, że ten liść nie miał w jakiś sposób wzrastać, wyrastać poza ten katafyl, w związku z czym wszystkie komórki, które tam się intensywnie namnażały, żeby ten liść powiększyć, zostały zgniecione przez ten katafyl, nie mogły się dalej namnażać, ich funkcje zostały zatrzymane, tak naprawdę zostały one mechanicznie zgniecione, w związku z czym ten liść obumarł. Drugim problemem może być to, kiedy mamy na przykład czubek nowego liścia wystający, reszta nie chce wyjść. No to powinniśmy tak naprawdę rozchylić delikatnie ten katafyl, uwolnić ten liść. I jeszcze podobny problem mamy, kiedy góra liścia jest schowana, natomiast dołem tego katafylu wystaje nam takie zawiniątko i to zazwyczaj jest ogonek liściowy nowego liścia, bo ogonek liściowy będzie rósł i jako że ten liść nam się nie będzie wypychał, to ogonek liściowy będzie wychodził bokiem i w pewnym momencie to naprężenie będzie tak duże tego wygiętego ogonka liściowego, że on pęknie. No i sam liść nam obumrze. W tym przypadku również należałoby rozchylić katafyl i pomóc w uwolnieniu się. Natomiast jest to dosyć problematyczna kwestia, bardzo łatwo o uszkodzenia w takim momencie. Ja zawsze polecam wziąć sobie taki patyczek bawełniany albo jakąś ściereczkę, albo nawet palce, namoczyć wodą i przetrzeć najpierw ten katafyl, dać mu tak ze 2-3 minuty, tak grubo przetrzeć, żeby ta woda nawet po nim ściekała. I później albo jeżeli ktoś ma długi paznokieć, to długim paznokciem, albo patyczkiem, albo pensetą, ale z pensetą uwaga i z paznokciem zresztą też. Szukamy miejsca, gdzie jedna z połówek tego katafylu się odchyla, wkładamy i przejeżdżamy wzdłuż, najlepiej namoczonym albo paznokciem, albo patyczkiem, albo końcówką pensety i przejeżdżamy wzdłuż w ten sposób odchylając. Z drugiej strony również i to umożliwi takie otwarcie. Często już nie musimy wyciągać tego liścia i samo takie otwarcie katafylu pomoże, on się sam wysunie. Natomiast ja jestem osobą niecierpliwą, która zawsze ten liść mimo wszystko wyciąga, co często raz na jakiś czas kończy się ułamaniem tego liścia, jego uszkodzeniem, więc tutaj zalecałabym uważanie. Natomiast kolejnym problemem jest to, że nam ten liść wyszedł z tego katafylu sam bez żadnego problemu albo z naszą pomocą. To już nie ma najmniejszej różnicy, czy on wyszedł sam, czy wyszedł z naszą pomocą. Po prostu wyszedł, ten liść, ogonek liściowy rósł, rósł, liść był na szczupku i nie rozwijał się. I w pewnym momencie nam umarł, zrobił się czarny, czyli albo zgnił, albo się zasuszył. Jest kilka powodów, dla których tak się dzieje. Pierwszy z nich to jest za niska wilgotność powietrza. Kiedy mamy za niską wilgotność powietrza, ten liść nam się nie rozwinie tak jak powinien, dlatego wielu roślinom pomaga właśnie przytarcie takiego nowego liścia wilgotną ściereczką w obrębie tego, po tym liściu. Bardzo fajnie to działa na przykład w przypadku strelicji, kiedy ten liść długo wystaje i nie chce się otworzyć. Są nawet takie filmy na TikToku, na Instagramie chyba też, nie wiem czy na YouTubie takie są, może w shortach.
że ktoś przeciera wilgotną ścierką ten liść i on po chwili zaczyna się sam otwierać. Dlatego, że potrzebował wilgoci, żeby móc odkleić jakby te warstwy komórek, warstwy zwiniętego liścia od siebie i dzięki temu może się dalej otworzyć. Zresztą dzięki temu, że utrzymamy wysoką wilgotność, ten liść będzie nam oddawał wolniej wody, co za tym idzie, ten turgor ścianek będzie zachowany i ten liść będzie mógł się otworzyć. Jeżeli będziemy mieli liść sflaczały, którego turgor nie jest zachowany, bo cała woda, którą dostarczamy, on oddaje otoczeniu, no to będziemy mieli problem z tym, żeby ten liść nam się chciał rozwinąć. Kolejnym problemem jest wilgotność w obrębie bryły korzeniowej i tutaj też ponownie chodzi nam głównie o utrzymanie turgoru w tych liściach, głównie w tym młodym liściu, żeby on miał siłę się rozwinąć, żeby nie doszło do zniszczenia komórek i żeby te komórki w zdrowiu mogły się namnażać. Tam zachodzi bardzo intensywna mitoza, czyli podziały komórek na komórki tak właściwie będące swoimi klonami i on potrzebuje wody i składników odżywczych, żeby ta mitoza mogła zachodzić. Zatem nie wystarczy, że dostarczamy tą wodę do bryły korzeniowej. Musimy jeszcze pilnować tego, żeby nie było za długich okresów suszy, ani żeby nie było zbyt długich okresów przelania, żeby w ogóle nie było tego przelania, czyli pilnujemy takiej stabilnej sytuacji w obrębie bryły korzeniowej, tego dostarczania wody. No i kolejna ważna rzecz, o której przed chwilą mówiłam, jeżeli mamy za niską wilgotność w obrębie powietrza, w obrębie otoczenia pomieszczenia, w którym ta roślina się znajduje, ten liść na zasadzie transpiracji będzie bardzo szybko nam wodę oddawał, a co za tym idzie, problemem będzie wypełnienie tego liścia i stworzenie odpowiedniego turgoru. Natomiast nie szłabym również w drugą stronę, dlatego że kiedy mamy przelaną roślinę albo kiedy mamy zbyt wysoką wilgotność w obrębie mieszkania, będziemy mieli problem z tym, żeby tą wodę ta roślina oddawała. Co za tym idzie, ta woda będzie się kumulowała w komórkach i w pewnym momencie ona przekroczy jakiś tam marginalny zakres wody, które te komórki są w stanie pomieścić i dojdzie do takiego jakby wylania w obrębie tych liści. W przypadku medycyny zwierzęcej mówilibyśmy o wynaczynieniu, w przypadku roślin mówimy tutaj o edemie, czyli o puchliźnie wodnej. I takie ślady mogą się rzeczywiście pojawiać. Akurat to chyba nie ma. W obrębie tych wynaczynień, wylań wody często będzie dochodzić nam do martwicy tamtej okolicy, do niszczenia tych komórek. Później, w późniejszym czasie te elementy będą się właśnie robić martwicze, brązowieć, żółcieć, ciemnieć i ich nie będzie. Natomiast problematyczne również będzie to, jeżeli utrzymamy bardzo wysoką wilgotność, to ten liść nam po prostu zgnije. Dlatego, że dodatkowo roślina, kiedy ma wysoką wilgotność powietrza i ma bardzo dużo wody, ma taki mechanizm, który się nazywa gutacja. Często to można zauważyć na monsterach. Mówi się o tym, że roślina wtedy płacze. Z kącika liścia zazwyczaj, z końcówki, dlatego że liść jest tak stworzony, żeby tak woda skapywała, po prostu Przez komórki wydalana jest woda przez specjalne ku temu przystosowane otwory i tutaj na końcu się zbiera i w postaci takich kropli wydalany jest nadmiar wody, jeżeli sama transpiracja nie daje rady. To jest taki mechanizm obronny rośliny, żeby do tej edemy nie dochodziło. Za tym idzie, jeżeli mamy zwinięty liść i postawiony do góry, ta woda może się kumulować w obrębie tego zwiniętego liścia. To będzie nam tworzyło kolejny problem, mianowicie wilgotność wewnątrz tego rolonika będzie bardzo wysoka w związku z obecnością tych kropli wody. Za tym idzie, roślina już w ogóle nie będzie mogła transpirować górą, dołem w bardzo ograniczonej ilości, no bo to będzie zwinięte, więc tak naprawdę fragmencik powierzchni będzie zdolny do transpiracji. Za tym idzie, będziemy mieli bardzo dużo wody w obrębie tkanek tego właśnie liścia i ten liść nam obumrze, bo dojdzie do edemy i właśnie ten liść nam szczarnieje i zazwyczaj szczarnieje w sposób widoczny jako zgnicie, czyli zrobi się taki ślimaty, brzydki. Dlatego z tego właśnie powodu mówi się często o tym, że nie powinno się nalewać wody do wnętrza liścia. Nie dlatego, że sama woda nam uszkodzi ten liść. Bardziej chodzi o to, że nie będzie możliwości wykonania transpiracji, co za tym idzie, zniszczone będą komórki. Dodatkowo w takim przypadku nie pomaga nam fakt, że roślina, kiedy zaczyna pobierać wodę, najpierw wrzuca je do tych najwyższych liści. Mówimy o tych roślinach, które my mamy. Do tych najwyższych liści, czyli tych najnowszych liści, które teoretycznie powinny mieć największą powierzchnię, być jak najmniej uszkodzone, mieć najlepszy dostęp do światła i produkować najwięcej jedzenia. Więc roślinie zależy na tym, żeby te liście zostały jako pierwsze. Więc mimo, że na przykład reszta rośliny będzie jeszcze taka słaba, nie do końca napita, to ten najnowszy liść już będzie miał naprawdę bardzo dużo wody, bo roślina o niego dba. Chce, żeby on się powiększał, czyli żeby komórki przeprowadzały mitozę, żeby się namnażały, żeby on był jak największy, jak najmniej uszkodzony, jak najpiękniejszy, więc tę wodę będzie tam ładować. I w momencie, kiedy ta transpiracja nie będzie mogła dojść do skutku, no to będziemy mieli właśnie taki problem, że ten liść może zostać uszkodzony i zazwyczaj robi się uszkodzony. Niektóre rośliny mają w sobie coś takiego, że nie chcą rozwinąć nowego liścia, jeżeli warunki świetlne się pogorszyły. Powiem szczerze, że nie wiem do końca, z czym to jest związane. Szłam tutaj bardziej w stronę kwestii hormonów, fitohormonów roślinnych, że jakoś na zasadzie percepcji światła one będą decydowały o tym, czy liść się rozwija, czy nie, czy warto rozwinąć go, czy nie. No bo w sumie tak na logikę ma to sens. No bo teoretycznie, jeżeli roślina inwestuje bardzo dużo energii w liść, który ma być wielki, ma dawać dużo pożywienia i nagle z jakiegoś powodu okazuje się, że miejsce, w którym jest ten liść, nie ma dostępu za bardzo do światła, to nie opłaca się tej roślinie nadal inwestować w ten liść, lepiej zatrzymać jego wzrost i wypuścić kolejny liść.
I tak się czasami dzieje. Ja to zaobserwowałam empirycznie, czyli po prostu zauważyłam, że niektóre moje rośliny tak reagują. Natomiast nie znalazłam jakby fizjologicznego wytłumaczenia na taki stan rzeczy. Też nie zależało mi bardzo, żeby się na tym skupić, podałam wam to po prostu jako przykład. Kolejnym przykładem mogą być pasożyty, to jest zmora. To, że jak mamy pasożyty na roślinie, to liście albo roślina w ogóle zaprzestaje wzrost. I tutaj takim fajnym przypadkiem jest Thaumatophyllum bipinnatifidum. To jest ten dziad. Teraz rośnie, bo się pozbyłam wciornastków, chociaż pewnie podejrzewam, że gdzieś jeszcze są jakieś niedobitki, ale pozbyłam się wciornastków, więc wypuścił nowego liścia. I on rzeczywiście tak ma, to jest u niego bardzo charakterystyczne. Powiedziałabym, że bardzo charakterystyczne jest to również u alokazji. Zauważyłam, że jeżeli na moich alokazjach występuje infestacja pasożytami, ich wzrost jest albo zahamowany, albo jest znacznie ograniczony i te liście nie chcą się za bardzo rozwijać, wychodzą takie nieładne. Więc te pasożyty są dużym problemem. Natomiast u roślin, u których te pasożyty nie tyle powodują zahamowanie wzrostu, co mechanicznie uszkadzają komórki nowych liści, co jednocześnie sprawia, że te komórki nie mają takiej siły witalnej, jaką by miały i nie mają tak naprawdę na dobrą sprawę siły, żeby się rozprostować. One wypijają też soki, więc znowu mamy tutaj zaburzenia w obrębie turgoru, a na dobrą sprawę, jeżeli na przykład pasożyt będzie nam pasożytował zazwyczaj od wnętrza, czyli powiedzmy na tym skraju zawiniętym tutaj, no to jeżeli już dojdzie do martwicy tego fragmentu liścia, to ten fragment liścia już nie będzie chciał się odkleić od tych żywych fragmentów i się ładnie rozłożyć. Nie, to wszystko będzie pozaburzane, będzie z tym bardzo duży problem. Więc zdecydowanie, jeżeli roślina nie chce Wam rozwinąć liścia, sprawdziłabym ją pod względem obecności szkodników. I mówię tutaj przede wszystkim o wciornastkach i przędziorkach. Oczywiście wełnowce też są zmorą, ale tutaj raczej zmorą hoi. Z takich ciekawych rzeczy co do zahamowania wzrostu, jeżeli hoja nam kołkuje, ale nie w taki sposób, że nie robi nic, tylko w taki sposób, że co chwilę wypuszcza, jakby chciała zacząć rosnąć i to zasusza i zostają tylko takie bryłki i jest narośl taka bryłkowata, to jest bardzo duża szansa na to, że jest zaatakowana przez przędziorka i warto by było zrobić dla niej oprysk, nawet jeżeli tego objawów tego przędziora na niej nie widzimy. I rzeczywiście po takim oprysku, takiej terapii przeciwprzędziorkowej, ta hoja zaczyna nam normalnie rosnąć. To jest dosyć znana wiedza, ale pomyślałam, że warto by było o niej wspomnieć. Kolejnym, tak właściwie ostatnim powodem, dla który chciałabym Wam dzisiaj przytoczyć, jest to, że niektóre rośliny po prostu tak mają i tutaj idealnym przykładem będzie syngonium. Co bym nie robiła, jakbym koło niego nie dbała, jakby nie był idealnie pozbawiony wszelkich szkodników, idealnie nawadniany, idealna wilgotność, idealna temperatura, idealne wszystko, to i tak to któryś liść po prostu się nie będzie chciał rozwijać. I rozmawiałam z innymi osobami również na ten temat i zauważyli ten problem. W przypadku syngoniów jak najbardziej polecam, jeżeli ten liść tak naprawdę nie zaczyna się rozwijać chwilę po tym, jak ogonek liściowy go wyrzuci do góry, to polecam wilgotną ściereczką przejechać po tym ruloniku liścia, wziąć kilku minutach od przejechania tą mokrą ściereczką wziąć na przykład namoczony paznokieć czy też patyczek, podważyć tam, gdzie się da i przejechać wzdłuż, pomóc mu się całkiem rozwinąć, rozprostować delikatnie tak, żeby nic nie uszkodzić i taki liść już później własnymi siłami sobie z tym poradzi. Podejrzewam, że tutaj problemem mógłby być fakt, że te liście syngoniów są często dosyć papierowe. I tutaj kolejna rzecz, o której nie powiedziałam, to dotyczy u mnie głównie tych syngoniów, które mają cienkie liście. Bo na przykład Chiapense już nie ma takiego problemu, on się rozwija na spokojnie, ale on te liście ma zdecydowanie grubsze, ale na przykład już Emerald Gem, które liście ma dosyć cienkie, jak na syngonie, bo syngonie ogólnie mają cienkie liście, ale jak na rośliny, to on ma ten problem. Więc rzeczywiście można by było mówić o tym, że są problemy z siłą turgoru i takim ruchem napełniającym te komórki wodą, utrzymującym ten turgor, żeby ten liść stał się taki jędrny i się tak ładnie rozwinął. Oczywiście można tutaj mówić o jakichś tam wadach anatomicznych, natomiast te syngonie nie są na tyle długo hodowane w niewoli, że tak powiem, żeby to był jakiś tam ich problem wewnętrzny. Więc spodziewałabym się, że na wolności również będą miały podobny problem, po prostu co któryś liść się nie rozwija. To z takich ciekawostek syngonium tutaj należy do tych roślin, które raczej, raczej będą potrzebować naszej pomocy, choćbyśmy wszystko robili dobrze. Wracając do tego, co mówiłam o utknięciu w katafylu, tutaj również moglibyśmy się skupić na tym, żeby nie przesuszać takiej rośliny, ani jej nie przelewać, żeby wypełnienie wodą komórek było stabilne i żeby te komórki dobrze pracowały. I również tutaj istotne jest to, żeby nie było szkodników, bo szkodniki żerują również w obrębie katafylu, one są w stanie tam wejść, jak tylko się pojawia jakaś szparka i jakiekolwiek wysysanie przez nie soków, uszkodzenia, osłabienia rośliny będzie powodowało problemy właśnie z tak zwanym porodem. No cóż, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że niczego nie ominęłam. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania w temacie nierozwijających się liści, to dawajcie znać. Aha, jedna bardzo ważna rzecz. Zdarzają się takie sytuacje z takimi liśćmi i wiem, że będzie Was kusiło powiedzieć, że to jest grzyb i że macie grzyba na roślinie, bo najnowszy liść Wam się zczerniał i jeszcze gdzieś tam zżółkł miejscami. I bardzo często to będzie się zdarzała taka opinia, jeżeli to będzie monstera albo alokazja, bo niestety dalej pokutuje informacja, że monstery i alokazje często mają grzyba. Szczerze, ja chyba w mojej karierze tej kilkuletniej z setkami roślin grzyba miałam może raz, o ile dobrze pamiętam, i to nie była ani monstera, ani alokazja, więc nie spieszyłabym się tutaj z osądami, że to jest grzyb, nie pryskałabym przeciwgrzybowo, bo jasne, można powiedzieć, że tak, ale co tam, może to nie grzyb, ale zapsikajmy tak na wszelki wypadek. No jasne, tylko że wszystkie substancje w tych opryskach chemicznych są w jakimś stopniu szkodliwe, powinny być wykonywane w konkretnych warunkach. Jeżeli jesteśmy przewrażliwieni i tak na wszystko chcemy dawać oprysk, to w pewnym momencie stężenie substancji toksycznych może się okazać za duże i mogą być realne zmiany w naszym organizmie. I o ile my jesteśmy dosyć dużymi organizmami i w takim wieku powiedzmy między 15 a 40, 45 rokiem życia, 50 chyba nawet, mamy bardzo silną odporność i sobie z większością rzeczy radzimy, jeżeli nie mamy osłabionej odporności w inny sposób. O tyle już dzieci, osoby starsze, kobiety w ciąży, czyli osoby ze zmniejszonym statusem immunologicznym będą miały problemy z takimi rzeczami dużo szybciej, już abstrahując od dużo mniejszych od nas zwierząt. Już takie psy dużo szybciej ulegają toksykacji daną substancją, jeżeli toksyna zależy od stężenia, a wszystkie toksyny w sumie zależą od stężenia. Już abstrahując od takich zwierząt jak na przykład mój ptak, 80 gram w porównaniu do 60 kg, no to mamy tak trochę sporą różnicę i to wysycenie substancją toksyczną jest dużo, dużo szybsze, dlatego radziłabym się troszeczkę powstrzymać i poobserwować, jeżeli te zmiany nie będą się powiększać, jeżeli nie będą one też spowodowane edemą, dlatego że zmiany martwicze związane z edemą na monsterze są w 90% przypadków mylone z grzybem właśnie. Grzyb się rzadko zdarza na roślinach. Nie będę tutaj polemizować na temat anturiów, dlatego że dalej nie do końca je rozgryzłam, ale wydaje mi się, że te plamy, które się pojawiają, tutaj bardziej bym szła w stronę przenawożenia, niedonawożenia i bakterii niż samych grzybów, dlatego że cały stan rośliny i szybkość wyniszczeń byłaby zupełnie inna, bo grzyby działają w specyficzny sposób na organizmy i dosyć szybko dochodzi do wyniszczeń, takich całkowitych. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wasze przygotowania do świąt idą sprawnie, nie ma niepotrzebnych nerwów i niepotrzebnych stresów. W którymś filmie w przyszłym tygodniu pojawią się takie przebitki z tam moich przygotowań do świąt, typu ubieranie choinki i pierniczki, po to, żeby po prostu dodać takiego troszeczkę świątecznego nastroju. I tak naprawdę to będzie wszystko ze świątecznych rzeczy. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się nagrać film o balkonie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!